Witam, rybaczko, rybcio, tak? Rybcia. Bardzo miło o sobie mówisz i to jest bardzo ładne. Nie, nie denerwuj się, nigdy nie jest za późno. Zawsze jest czas. Zawsze jest e, przed zachodem słońca. Jeżeli już wiesz, jeżeli znalazłaś tą swoją drogę, to nie popełniaj dalszych błędów i, i idź, napraw to. Napraw to. Nie, nie chodzi o cofnięcie się do historii, tylko zbudowanie tego nowego. To nowe, co przychodzi. Obojętnie ile mamy lat, czy mamy już sto dwa lata, a ten sto trzeci rok może być najszczęśliwszym rokiem w życiu. A kiedy mamy czterdzieści, czy pięćdziesiąt, czy sześćdziesiąt, czy dwadzieścia, czy osiemnaście, czy dziewiętnaście, chyba najgorszym czasem jest, kiedy postępuje się jak, jako szaleniec, kiedy ten pierwszy romans uważa się za jedyny. Bardzo często mam tutaj, yy, właściwie nie tutaj, co bardziej na tych, yy, tych spotkaniach z młodzieżą, mam te problemy tej pierwszej miłości. Czy to tak jest? I dopiero trzeba tłumaczyć. Wolałbym, żeby to było, przypuśćmy, chociażby w katechezie. Wtedy, kiedy e, dzieci na tych pierwszych spotkaniach e, z religią uczą się naprawdę kochać. Bo jest to w pewnym sensie rodzinny patriotyzm, który potem będzie musiał budować ten młody człowiek. Kiedyś e, zawsze osoby starsze całowało się w rękę. Dzisiaj już właściwie ten zwyczaj nawet podawania ręki nie ma. Dzisiaj rzadko kto podaje dłoń, a już całować kobietę w dłoń to jest ewenement. To jest takie polskie nawet się mówi. <laughs> To dobrze, że się mówi polskie, bo to polskie to jest najpiękniejsze, co może być. E, Łącznie z, z tańcem, czyli no, można by powiedzieć, że Polka jest czeska, ale my mamy za to Mazura, czy Poloneza, czy mamy jeszcze inne tańce, które nie musimy zupełnie z nazwy brać i mamy tego swojego wyhodowanego, wspaniałego ziemniaka, który dzisiaj właściwie już właściwie nie istnieje. A niektóre były nawet y, przepyszne spod Lenino. <laughs> Tutaj możemy się bawić w same słowa, skąd co jest, a nie sardynka, a jednak dobry śledź. To jest fakt, że musimy pokazać siebie i zorientować się, na czym funkcjonujemy, jacy jesteśmy. A to, czy się do, dowiedzi, dowiemy o tym dziś czy jutro, nieistotne. Grunt, że wiemy. I w tym momencie kontemplacją, medytacją, modlitwą możemy zrobić wiele, nawet i pracą twórczą. Ja zawsze, kiedy mam ciężki okres, biorę za pędzel. Maluję ciągle to samo, to są drzewa. Tych drzew powstało już tysiące. Niektórzy nawet dostają te drzewa w prezencie. Nawet kiedyś chciałem zbudować taką opowieść o tych drzewach. Te drzewa czasami mają korzenie, czasami nie mają, czasami mają bardzo płytkie, czasami mają bardzo silne. Te drzewa mają ogromne liście, czasami bardzo małe. Czasami są bez liści. Czasami ciągną do siebie, niektóre tulą, niektóre walczą o przeżycie. Są smukłe, są potężne, są karłowate, są przygnębione, są płaczące, ale zawsze jest to tylko wyłącznie moja opowieść przelana na tą deskę, na tą płaszczyznę. A w życiu Wszystko się zmienia. Także do przodu. Trzymaj się i dzięki za te wpisy, te dwa. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć.